W katedrze lwowskiej 100 lat po historycznym pożegnaniu Nieznanego Żołnierza ekshumowanego z Cmentarza Obrońców Lwowa odbyła się uroczysta msza święta. W świątyni zgromadzili się przedstawiciele Konsulatu Generalnego RP, duchowieństwo, Polacy z Lwowa i goście z Polski. Nabożeństwu przewodniczył metropolita lwowski arcybiskup Mieczysław Mokrzycki. Hierarcha przypomniał, że to właśnie z Lwowa pochodzi Nieznany Żołnierz, którego szczątki 31 października w 1925 roku przewieziono do Warszawy.
Spoczywa on jako symbol wszystkich polskich bohaterów. Ten grób mówi do nas od 100 lat bez słów, a jednak z mocą większą niż tysiące przemówień. Mówi o miłości, ofiarnym poświęceniu, jedności narodowej i wierze w Boga, która była siłą naszych przodków.
Po mszy odbył się koncert „Niech się Polska przyśni Tobie”, podczas którego zabrzmiała kantata „Nieznany Żołnierz” autorstwa Mieczysława Sołtysa do słów Stanisława Rossowskiego. Utwór był skomponowany w 1925 roku na cześć bezimiennego bohatera z Cmentarza Obrońców Lwowa. Po latach zaginęła jej partia instrumentalna, pozostały jedynie nuty wokalne.
Niestety zawieruszyły się gdzieś, zniknęły, no 100 lat minęło, co tam mówić, zniknęła partia instrumentalna, został tylko wyciąg wokalny. I na prośbę doktora Michała Piekarskiego profesor Ignacy Zaleski z Uniwersytetu Fryderyka Chopina, Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina w Warszawie zrobił rekonstrukcję na podstawie tych nut, które zostały, z rekonstrukcję zrobił dla chóru i orkiestry dętej.
Z twoich popioły rozsypanych kości urosło drzewo wolności, Polski niezłomna straż. Tarcza nam jego konary, tarcza nam jego konary.
Wnuczka kompozytora Maria Sołtys, obecna podczas prawykonania kantaty Nieznany Żołnierz w katedrze lwowskiej, nie ukrywała wzruszenia.
Odczułam ogromną radość, bo to rzeczywiście jest wielkie wydarzenie. Jestem dumna ze swojego dziadka, że to właśnie jego utwór zabrzmiał, kiedy żegnano szczątki Nieznanego Żołnierza, kiedy on odjeżdżał z Lwowa do Warszawy.
Uroczystości zorganizowało Stowarzyszenie Pierwszorzędnych Inicjatyw przy wsparciu Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej i Kurii Archidiecezji Lwowskiej. Wystąpili m.in. zespół Kalofonia, skrzypaczka Maria Polaczok i organistka Olena Maceluk z Filharmonii Lwowskiej.
Jesteśmy zaszczyceni, że mogliśmy wspólnie z mieszkańcami Lwowa oddać hołd, oddać cześć wielkiemu Polakowi, Polakowi, który walczył o wolność naszej ojczyzny. Nie znamy jego imienia, nie znamy jego nazwiska, ale był bohaterem nad bohaterami. Nieznany żołnierz, który stąd, z Lwowa, dokładnie 100 lat temu przemierzył drogę do Warszawy, by w grobie Nieznanego Żołnierza spocząć i spotykać się ze swoimi rodakami.
Po koncercie otwarto wystawę Żołnierska Pamięć, setna rocznica powstania grobu Nieznanego Żołnierza, historia i tradycje.